Z tej strony Krystian y, i to będzie taki odcinek, że taki odcinek. To znaczy, że to znaczy, że y, tutaj będzie wszystko dla początkujących graczy. Skoro nie jesteś początkującym, ale chcesz się dowiedzieć, o co chodzi, to mogę wyjaśnić. No to tak, po pierwsze mamy dziennik bitew. Y, Tutaj można przewijać, mogę nawet powtórzyć moją nieudaną grę bólem, kiedy próbowałem się steamować. Patrzcie. Teammate, patrzcie. Team, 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 team i boom. Co nie? A tutaj można jeszcze przewijać. O, o, rozumiecie? Kolejną rzeczą to są tabele wyników, gdzie możemy zobaczyć, jaki gracz ma najwięcej puch, jaki klub ma najwięcej puch, kto gra najlepiej jakimś zadymiarzem. I tutaj też są w Polsce na przykład, jeśli macie ustawiony kraj, to wtedy możecie to zobaczyć, że lokalne kropka p l to znaczy, że w tym kraju. No i jest najlepszy jakiś Matejko w klubach gro... <laughs> nie wiem. W zadymiarzach tacy goście. Jeśli jesteście zaciekawieni, to, to możecie sobie zobaczyć na przykład. Też można zobaczyć swoje, ale raczej wątpię, że można zobaczyć, bo ja mam na minus. No bo jestem po niższym klubie. Okej. Tutaj mamy takie coś. Yy, kupiłem Megaboxa, nic nie wyleciało. No i się zdobywa Star Points na przykład za na przykład za y, ten sezon w Ligi Mocy. No. Się dostaje, chyba to jest najbardziej opłacalne. Też jest yy, zdobywanie rank, na przykład zdobędziesz już po dziesiątej randze, to około dostajesz yy, jakieś tam star points, nie wiem dokładnie ile. No. Też mam Brawl T V, możecie sobie to obczaić, ja nie będę tylko włączać, bo to jest tylko oglądanie graczy. Tak, tylko oglądanie, nic za tym więcej nie ma. Yy, tutaj są odebrane, znaczy jakieś tam, nie wiem, ktoś na przykład może napisać jakąś wiadomość, o. No i to tyle, jeszcze Supercell I D to można sobie też ogarnąć. To jest na tyle w tym odcinku, to jest taki króciutki E E L O, boom!